Peter Pan, that's what they call me. I promise that you.
Cześć, witajcie. Ostatnio widzieliście, testowałem ekogroszek Sztygar Ultra, ale postanowiłem jeszcze e, przetestować sobie ekogroszek wysokoenergetyczny, ekogroszek Premium Sztygar. E, zobaczymy właśnie, jak on wyjdzie w całokształcie, bo widzieliście, że Ultra wyszedł e, fajnie. Przetestujemy sobie oczywiście też tym razem ekogroszek Premium. Kupując Sztygara, wspierasz akcję sadzenia stu tysięcy dębów. Myślę, że akcja jest jak najbardziej ok, bardzo fajna, w porządku. Ale zanim to oczywiście zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę. Zapraszam Cię oczywiście do mojej grupy na Facebooku Testy Ekogroszków. Tam oczywiście dobieramy właśnie ekogroszki do Waszych zapotrzebowań. Ale przejdźmy do dzisiejszego materiału. Spójrzmy, co mamy na worku. Odkamieniony, certyfikowany, niespiekający. E, bardzo fajne parametry. Wartość opałowa dwadzieścia sześć a dwadzieścia cztery megajula na kilogram. Wartość opałowa e, taka niższa półka, ale zobaczymy właśnie, jak wygląda, będzie e, faktycznie wychodziło w procesie spalania. Ale co ważne, siarka. Siarka naprawdę bardzo fajna, zero przecinek sześć dziesiątych procent, mniej niż zero przecinek sześć dziesiątych procent. Popiół mniej niż, niż siedem procent, co bardzo fajnie. Zawartość wilgoci. Zobaczcie, mamy końcówkę tak naprawdę lutego, już początek marca. Zobaczymy właśnie, jak będzie z zawartością wilgoci. Co ważne, spiekalność, równe indeks rogi zero. I granulacja oczywiście pięć przecinek dwadzieścia pięć milimetra. E, Także i same parametry widzimy, że są w porządku. w w w kropka sztygar kropka p l, strona producenta. Worki dwudziestopięciokilogramowe. Przejdźmy oczywiście do samego worka. Na, go, na górze worka jeszcze mamy małą mikrowentylację. Zobaczmy, co mamy w worku. A ja oczywiście standardowo użyję swojego kozika małego. <laughs> Worki fajnej jakości. Zobaczmy, co tutaj mamy w worku. Jako że mamy właśnie w cudzysłowie zimę, to zobaczcie. Suchy, suchy, granulacja e, fajna. Jest jak najbardziej ok. Gdzieś tam spod, spodu tutaj wygrzebiemy. Jest naprawdę ok. Przejdźmy oczywiście do procesu spalania tego ekogroszku i zobaczymy właśnie, jak on będzie się Palił. Kawałki błyszczące, w porządku. Twardawy, twardawy jest e, i to na pewno gdzieś tam trzeba też odnotować, ale przejdźmy do procesu spalania. Spójrzmy oczywiście na nastawy z ekogroszku SZTYGAR Premium. Zobaczmy, co mamy na sterowniku. Ko-, kocioł oczywiście dąży do zadanej temperatury pięćdziesiąt dziewięć i pół stopnia z sześćdziesięciu. Bardzo wysoki powrót, bardzo fajnie. Możemy zobaczyć, że, e, na kaloryfery daje trzydzieści siedem stopni. W domu bardzo ciepło, dwa-, dwadzieścia trzy przecinek osiem, co jest, e, bardzo, bardzo fajnie. Temperatura zewnętrzna osiem przecinek siedem stopnia. Stopień, stopień otwarcia zaworu trzydzieści procent. I boiler mamy właśnie, e, dogrzewany trzydzieści pięć przecinek dziewięć stopnia z pięćdziesięciu. E, w kotle jeszcze mamy trzydzieści dwa kilogramy. Podajnik, e, on się waha od dwudziestu trzech, takich do dwudziestu sześciu, e, stopni. Z-, zobaczmy oczywiście, co mamy na ustawieniach. Moc aktualna siedem przecinek siedem kilowata. Następnie spalanie chwilowe jeden przecinek jeden kilograma, spalanie domowe. E, przy tym węglu, przy tych temperaturach jest, jest ok, bardzo fajnie. szesnaście i siedem. Spalanie całkowite sto osiemdziesiąt osiem i trzy kilograma, modulacja czterdzieści osiem procent. Zobaczmy, co mamy na modulacji. dziesięć a sto procent. Bardzo ok, fajnie. Czas przekroczenia temperatury czterysta i dynamika na cztery. Czuwanie, czuwanie tutaj jeszcze nie wchodzi. Jeszcze nie ma takich temperatur, żeby po prostu kocioł się odstawiał. Ale co ważne, yy, czyść palnik co sto dwadzieścia minut przez dwadzieścia sekund. Paliwo dwadzieścia pięć przecinek dwa ustawione. Powietrze minimalne pięć, maksymalne dwadzieścia pięć i dodmuch, gdy podaję na dwa, to się bardzo fajnie sprawdza. Podajnik wyliczony z przesypu dwukrotnie trzydzieści przecinek dwa kilograma. To, że jest jak najbardziej ok. I mamy czas podawania w auto, mamy na pięć sekund. I oczywiście moc kilowata szesnaście kilowatów. Spójrzmy jeszcze na wykres, jak to wygląda. A no właśnie tak, tak to wygląda. Jest wykres jak najbardziej ok, w porządku. Tak jest z sześciu godzin, tak jest z dwóch godzin. Mamy wszystko w porządku. Zatem przejdźmy do kotła, zobaczmy, co mamy w pal-, na palniku, jak ten ekogroszek SZTYGAR pali się. Spójrzmy oczywiście na ekogroszek SZTYGAR Premium. Zobaczmy na palniku. Tutaj wszystko jest, e, bardzo fajnie dopalone, e, jest ok. Płomień dosyć duży przy, przy tym ekogroszku. Trzeba to na pewno gdzieś tam odnotować, że, e, jest tak wysoki. Ale, e, co na palniku spieków?
No nie ma, można powiedzieć. Wszystko jest dopalone. Czystość kotła na fajnym poziomie, zobaczcie. Jak wersja prawie e, ultra. Zobaczmy, co mamy tutaj w popielniku. A no mamy właśnie taki popiół, jest wszystko dopalone, bez spieków. Popiół jak najbardziej ok. Także przejdźmy do podsumowania z ekogroszku Sztygar Premium. Podsumujmy cały test z ekogroszku Sztygar z wersji Premium. Zobaczmy właśnie, jak on wychodzi w całokształcie. Siarka, ja w warunkach domowych nie jestem w stanie po prostu stwierdzić, jaka ta siarka faktycznie jest. Zawartość popiołów jest jak najbardziej w porządku. Producent deklaruje do e, siedmiu procent. Tutaj macie akurat w tacce e, popiół z stu kilogramów, e, czyli łącznie z czterech worków. Myślę, że spokojnie jeszcze dwa worki by tutaj się e, spokojnie zmieściły, żeby ta tacka na pewno była e, w pełni zapełniona. Popiół jest taki, bez spieków. Tak to wygląda. Zastrzeżeń nie mam. Yy, zawartość wilgoci do dziesięciu procent. Myślę, że jest jak najbardziej prawidłowo, bardzo fajnie, bo zobaczcie, że mamy e, już mamy marzec, a jest suchy. E, suchy i na pewno gdzieś tam, tam trzeba mieć na uwadze. Spiekalność, indeks rogi równy zero i granulacja pięć dwadzieścia pięć milimetrów, którą naprawdę e, jest naprawdę na bardzo fajnym poziomie. I wartość opałowa, sami widzieliście, dwadzieścia pięć megajouli, jak, jak najbardziej ten ekogroszek ma, jest jak najbardziej w porządku. Jeżeli oczywiście się materiał podobał, zasubskrybuj mój kanał, udostępnij, daj łapkę w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!